Jak masz zamiar przejść do historii? Spędzamy na tym świecie tylko krótką chwilę. Chcesz w tym czasie zostać kimś, czy nie? Nie marnuj życia na jakieś bebło. Toż to bebło jest. Spędzaj bezcenne godziny tak, by do głosu doszło twoje prawdziwe ja. Twoja genialna, żarliwa dusza, która tylko czeka, by obdarować bliźnich czymś wartościowym. Wreszcie gram koncert! Ale muszę się ostrzyc. Dasz radę mnie wcisnąć? O, sorki! O! O. Mm. O! O! Co za jakiś... Halo! A ty, jak ty chcesz, żeby cię zapamiętali? No?
Mm, no może, bo umiem taki kowbojski alotaniec?
Jasne.
Co w duszy gra?